Cześć Rafał, potrzebuję twojej pomocy, poświęcisz trzydzieści sekund na rozwiązanie ankiety, potrzebuję na studia. Termin do dwadzieścia cztery zero zero, potrzebuję siedemdziesiąt pięć osób, a mam dziesięć iks de, link do strony.
To stary, to na czacie wstaw, to może ci to widzowie rozwiążą. Co ci da jedna osoba? Mogę wkleić linka, czekaj. A dobra, to jest w moim temacie, widzowie! Macie linka jak chcecie. Ja pierdolę, to o mnie jest! Patrzcie! Badania opinii na temat rozwoju rynku zawodowego M M A w Polsce. Ja co prawda nie jestem zawodowym zawodnikiem M M A, ale jestem kickbokserem. LOL! Ale jajca, stary. Dobra, zobaczmy formularz. Marcel, kierunek zarządzanie, drugi rok. Marcel, wydaje mi się, że jedyne czym, czym będziesz w życiu zarządzał, to swoim ołówkiem, bo niestety przykry jest nasz kraj, ale cieszę się, że się starasz. Y, jaki jest twój wiek? O kurwa. Nigdy nie sądziłem, że... O kurwa. Nie mogłeś, debilu, dać osiemnaście dwadzieścia sześć? Płeć. No w sumie dzi- dzisiaj bardziej czuję się mężczyzną. Dzisiaj się czuję mężczyzną. Tylko t- też strasznie denerwuje mnie to, że tutaj dałeś tylko dwie płci do wyboru. Wydaje mi się, że jesteś strasznym, strasznie złym człowiekiem, mało postępowym. Jak można dać płeć mężczyzna i kobieta? Chłopie, weź ty na biologię płci się doedukuj trochę, nie? Marcel, jesteś k***wą. Czy interesujesz się M M A? <laughs> No teraz trochę tak, no. Czy oglądasz regularnie transmisję z walki M M A? No kilka razy w miesiącu. Chociaż czekaj, bo to... Czy oglądasz regularnie transmisję z walki M M A? Tak, codziennie? No ciężko codziennie oglądać. Kilka razy w tygodniu? No kurwa też ciężko oglądać. Kilka razy w miesiącu? Czemu tu nie ma opcji na przykład raz na miesiąc? No kilka razy w miesiącu też ciężko, no co, co miesiąc, żeby gala była? Albo, znaczy to dobra, K S W jest co miesiąc, ale żeby parę razy było w miesiącu? No nie jest to do końca niemiarodajne, ale niech będzie. Czy trenujesz M M A lub inny sport? <laughs> Oj, no nie chcę się chwalić, nie? W sensie, kurde, no coś nie coś potrafię. Coś nie coś potrafię, no. Byłem kiedyś mistrzem K jeden na Lubelszczyźnie, do lat szesnastu. Który aspekt M M A uważasz za najważniejszy? Co? Który aspekt M M A uważasz za najważniejszy? Walki, techniki czy osobowość zawodników? Techniki? Wydaje mi się, że sam walka jest najważniejsza w M M A mimo wszystko, a nie osobowość zawodnika. A techniki? Jak jakaś, jak jakiś z*** mi się przewraca i mi się kręci w parterze, to mi się tego oglądać nie chce.
Rafal przesyła siedem złotych.
On zrobił, jakby ktoś był tak zafiksowany na M M A, że ogląda K S W, U F C, F E N i Bellator Tomasz niemalże prawie że co tydzień.
No dobra, K S W rozumiem, U F C rozumiem, Bellator powiedzmy, że jestem w stanie zrozumieć, bo poziom faktycznie tam jest wysoki trzymany, ale żeby fen oglądać? Zawsze mówisz o emocjach? No tak, ale emocje są ważne we frikach. A tutaj jest to ukierunkowane bardziej na taki czysty sport. Ja w czystym sporcie patrzę na walki. No ale dobra walka równa się emocje, więc w sumie to naprawdę walka i emocje poniekąd są powiązane. Natomiast, no tak, no, no przebieg walki jest najważniejszy w, w M M A. Czy uważasz, że rynek M M A w Polsce rozwija się odpowiednio? Myślę, że rozwija się dobrze, nie zaznaczę opcji bardzo dobrze, bo zawsze może być lepiej, ale myślę, że M M A w Polsce dobrze się rozwija, chociaż można zaobserwować, że K S W robi się moim zdaniem mniej ciekawe niż było przedtem.
Z racji takiej, że ci wypromowani zawodnicy, którzy byli uważani po prostu za bardzo dobrych, powoli schodzą ze sceny, bo swoje lata już mają, a ci młodzi nie są tak świetni, jeżeli chodzi o marketing, o wyrobione nazwisko. Dlatego, że dla ludzi, mimo dla mnie wa- ważna jest walka sama w sobie, ale dla ludzi najważniejsze często są właśnie te nazwiska, te osobowości zawodników, tak to nazwijmy. Więc yy, myślę, że to też ma na to wpływ duży. Czy odkąd ćwiczę K jeden czuję się pewniejszy? Nie, właśnie powiedziałbym, że wręcz przeciwnie. To znaczy, czy czuję się pewny siebie? Tak. Natomiast czy jestem osobą, która, jakby to, jakby to, jakby to ująć? Od kiedy sam trenuję kickboxing, mam świadomość tego, że są ludzie, którzy potrafią się bić, po pierwsze. Po drugie, mam poczucie, że nie muszę samemu sobie niczego udowadniać, więc jestem osobą, która stroni od rozwiązywania konfliktu poprzez przemoc. Uważam, że jest to bezsensowne, głupie i do niczego nie prowadzi. Nie widzę pozytywów płynących z temu, że komuś zajebiesz. Po prostu nie widzę. No bo dla przykładu, załóżmy, że bijesz się z kimś na ulicy i wygrywasz, nie? Oczywiście w G T R P. No to masz przez chwilę satysfakcję i jakąś adrenalinę, że z kimś wygrałeś, ale po chwili dochodzi do ciebie, że ten ktoś niczego nie potrafił, niczego nie trenował. Po- potem możesz sobie zadawać pytanie, czy ktoś to widział, czy sprawa pójdzie na policję, bo gość, mimo że był prowodyrem sytuacji, nagle stwierdzi, że się na ciebie rozjebie. Yy, bo co innego z kogoś pobić, a co innego jest się z kimś pójść na taki sparring za obustro- obopólną zgodą, nie? Yy, Plus, nie wiem, yy, chłop cię trafi, masz nos do operacji, czy, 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 czy nie wiem, rękę sobie złamiesz. No nie, nie widzę pozytywnych aspektów z tego płynących. Czy jesteś świadomy najważniejszych wydarzeń związanych z rynkiem M M A w Polsce w ciągu ostatnich sześciu miesięcy? Czy uczestniczyłeś w jakichś wydarzeniach M M A w Polsce, takich jak gala, zawody lub treningi otwarte? <laughs> No. Ach. No regularnie, dobra, czasami, dwa razy byłem. Czy uważasz, że rynek M M A w Polsce jest odpowiednio promowany? Kurde, wydaje mi się, że K S W nie ma teraz najlepszej promocji, ale wynika to z tego, że po prostu bardzo regularnie to wszystko robią. Jakie platformy lub źródła informacji o rynku M M A w Polsce najczęściej wykorzystujesz? Portale internetowe, bądź social media, no jedno i drugie w sumie. Dobra, no bo z Twittera przede wszystkim czerpię informacje, no to jest portal internetowy, nie? Czy uważasz, że rynek M M A w Polsce ma potencjał rozwoju w przyszłości? No musieliby te nazwiska podpromować, wydaje mi się, i zwiększyć szanse dla zawodników pod kątem finansowym. W przeciwnym razie zawodnicy będą próbowali przechodzić do innych federacji, tak mi się wydaje. Która organizacja M M A jest dla ciebie najbardziej interesująca? E, k***a, czemu tu Fejma nie ma? Nie, no, najbardziej interesująca jest U F C, nie ma co p***lić, yy, ale na drugim miejscu dałbym K S W. Czy śledzisz wydarzenia związane z wybraną organizacją? Tak, czasami. Nie chciałbym mi się regularnie każdego K S W czy każdego U F C oglądać, tylko te najgłośniejsze pojedynki. Czy regularnie obstawiasz wyniki walk M M A lub uczestniczysz w zakładach bądź paseczki związanych z M M A? No w sumie to tak. Kliknę prześlij, ale nie wiem, co tu wyskoczy, więc no, dobra, poszło. No i gitara. Chyba pomyślę, że za dwa złote to wszystko zrobiłem.
Ach.
Wolno.
To niech przestaną mi jebać farna... farmazony.
Widocznie coś jest na rzeczy.
Nie jest
A swoją drogą muszę przyznać, że mama ma wyjątkowo filmowy głos. Mogłaby być mm, niezłym... Mogła, bo jej głos mógłby posłużyć do dubbingu.
nic kurwa na jebanej kurwa jebanej rzeczy!
Ale uspokój się, nie tym tonem do mnie, moja panno.
Rafał przesyła sześćdziesiąt dziewięć złotych. Cześć, a pytanko, da się robić i na Twitch i na YouTube Live jednocześnie? Nie. Tak jak Wardęga, część osób jest tymi Twitcherami i lubią tutaj, ale dla części wygodniej jest YouTube, choćby z racji, że mają apkę y t na T V. N P ja, ale Twitch apki nie mam.
O, ogólnie to niestety takiej możliwości nie ma z racji takiej, że jest to wbrew regulaminowi Twitcha, który jest nowy, jak ktoś ma umowę na, na starych zasadach, to wtedy takie rzeczy może robić. Natomiast u mnie najprawdopodobniej poskutkowałoby to blokadą konta na Twitchu. Ja wiem, że na YouTubie ludziom jest wygodniej mnie oglądać, widzę to też po liczbach, między innymi po tym, jakie dostaję wiadomości na Instagramie. Niemniej, no niestety muszę w ten sposób działać, bo uważam, że to dla mnie bardziej rozwojowe i będę raz na tej platformie, raz na tamtej. I, i tyle.
Jakimś debilom z internetu tylko mi wierzy, jestem twoją jebaną córką!
To czemu cię to tak zdenerwowało?
Bo pierdolą farmazony! Zamknij jebaną p***ę, suko! To powiem, że kłamią na live i że, że mieć wirus na komputerze i też...
No, tak, przede wszystkim, nie wiem, ile ta dziewczyna ma lat, ale wygląda, jakby miała z czternaście. Ten spokój matki, który został zachowany tutaj, jest dla mnie kompletnie niezrozumiały, to znaczy świadczy o tym, że takie sytuacje yy, działy się już przedtem. Jest po prostu przyzwyczajona do, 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 do takiego słownictwa. I teraz tak, ja podejrzewam, ja podejrzewam, że ta dziewczynka jest chora na coś. Znaczy mogę się mylić, być może po prostu tam jest gruba patologia na chacie, ale wydaje mi się, że raczej jest na coś chora. No bo ciężko mi sobie wyobrazić, żeby czternastolatka tak bardzo zawładnęła k***a swoim rodzicem i, i, i traktowała go jak ścierę, nie? Jeżeli faktycznie ta dziewczyna jest zdrowa na umyśle i taką patologię napierdala, no to współczuję, nie? Ja bym się tak odezwała kiedykolwiek do rodziców, nie miałabym domu. Ja bym się tak nigdy nie odezwał do rodziców, po prostu zważywszy na szacunek i tyle. Jest to mega skurwiałe. Czy, czy zdarzyło mi się powiedzieć coś chujowego do, do rodziców? Zdarzyło mi się. Natomiast czy przypominało to chociaż w jednym procencie to, co jest tutaj na szocie? No, no niekoniecznie, nie? No niekoniecznie. Ale ogólnie mam wrażenie, że bardzo dużo osób ma strasznie chujowy i zepsuty kontakt z rodziną. Ja nie wyobrażam sobie mieć chujowych relacji z ojcem czy z matką. Natomiast z drugiej strony rozumiem, że niektórzy rodzą się w takim domu, gdzie ojciec jest alkoholikiem na przykład, czy, czy, czy rodzą się w takim mieszkaniu, gdzie gdzieś tam są bici w dzieciństwie i może to się z tego bierze.
Marcel przesyła dwa złote i dziewięć.
Nie wiem.